Ta cała taka bardzo szeroka profilaktyka zdrowia publicznego poprzez szkoły jest już realizowana na przykład w krajach skandynawskich, gdzie właśnie dostrzeżono to, że żeby naprawić pewne błędy takiej rozpasanej gospodarki, powiedzmy wolnorynkowej, która właśnie nie myśli o konsekwencjach tego, czym kończy się jedzenie na przykład niezdrowej żywności albo właśnie brak czasu na to, żeby wychowywać dzieci do samodzielności. To właśnie poprzez szkoły, to się nazywa koncepcja Nordic Schools of Resilience, takie szkoły odporności.
Mhm.
Te szkoły są konstruowane tak, żeby były nie tylko miejscem, w którym rzetelna edukacja jest przekazywana dzieciom, ale też właśnie takie podstawowe umiejętności, jak coś ugotować, jak coś naprawić, skąd pochodzi żywność, tak? Jak sobie poradzić w życiu, jak się dostać z punktu A do punktu B. Poza tym, jak uczestniczyć w debacie publicznej. Te szkoły są też takimi centrami, znaczy to wszystko zmierza w tym kierunku, żeby były centrami takiej deliberacji publicznej, żeby były centrami, w której mogą się spotkać też różne pokolenia i młodzieży, i rodziców, i seniorów. No ale właśnie oczywiście to wszystko musi być gdzieś mądrze zarządzane przez władze, które widzą, że to jest właśnie element w zasadzie profilaktyki zdrowia nie tylko dzieci, ale całych społeczności, całego społeczeństwa.
Całego społeczeństwa. Cała rozmowa jest dostępna na kanale YouTube Po Pierwsze Pacjent.